Siemanko. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o rzeczach, których nie zobaczymy prawdopodobnie w Dying Light The Beast. Będzie tu mowa przede wszystkim o rzeczach, jak i mechanikach, które się zmieniły lub zostały zastąpione. Zapraszam do oglądania. Ok, także pierwszą rzeczą, myślę, o której należy tutaj wspomnieć, jest to paralotnia z drugiej części Dying Lighta. Jak dobrze wiecie, paralotnię dostaliśmy w, można powiedzieć, drugiej części fabuły i nie ukrywam, że bardzo ona przyspieszała eksplorację. Była to naprawdę fajna mechanika, z której to mogliśmy naprawdę pokonywać ogromne dystanse i niestety w Dying Light The Beastie prawdopodobnie tej paralotni nie dostaniemy, aczkolwiek wydaje mi się, że dostaniemy jakąś inną mechanikę, która również przyspieszy nam explore. Wiadomo, będziemy mieli pojazdy, ale wydaje mi się, że Techland jeszcze coś tutaj ukrywa przed nami i wydaje mi się, że podczas fabuły będziemy mieli jeszcze coś, co zdecydowanie będzie mogło przyspieszyć naszą eksplorację, ponieważ tutaj od razu przejdę do drugiej rzeczy. Jak już wspomniałem w moim poprzednim filmie, również prawdopodobne jest to, że nie będziemy mieli możliwości szybkiej podróży, ze względu na to, że mapa jest na tyle mała, że wydaje mi się, że twórcy po prostu nie dodawali tutaj tych punktów szybkiej podróży i dali nam właśnie ten pojazd, żebyśmy właśnie mogli poruszać się szybciej właśnie takim pojazdem, a niekoniecznie używać właśnie tej szybkiej podróży. Dlatego tym bardziej wydaje mi się, że jeszcze jakaś dodatkowa mechanika powinna się tutaj pojawić. Ok, następna sprawa to oszczepy z Dying Light dwa. Takie oszczepy mogliśmy znaleźć w świecie gry. Po prostu była to taka dodatkowa broń, którą mogliśmy sobie zabrać i rzucić raz w jakiegoś przeciwnika. Takich oszczepów nie uświadczyłem podczas wersji demonstracyjnej i podejrzewam, że już takiej broni nie spotkamy. Natomiast jeżeli chodzi o butle z gazem, to one dalej są i dalej będą dostępne podczas walki. Zobaczymy, może będą jakieś inne przedmioty do rzucania, kto wie. Mapa do osłonięcia jest jeszcze naprawdę spora, więc wydaje mi się, że w kolejnych regionach może coś jeszcze do rzucania się pojawić. Następna sprawa to trofea z zarażonych. W drugiej części trofea głównie służyły do tego, żeby ulepszać sobie schematy, jakieś właśnie bronie i tak dalej. Głównie to można powiedzieć, że to był właśnie nasz główny surowiec do tego, żebyśmy mogli sobie ulepszać nasz ekwipunek. Też u mnie na kanale bardzo dużo było takich filmów właśnie na temat tego, jak farmić sobie te trofea, no bo nie ukrywajmy, jest to dosyć ważny surowiec. No i tutaj w The Beastie twórcy postanowili, że wymienią, można powiedzieć, ten surowiec na książki, na takie podręczniki, które będziemy mogli dostawać za wykonanie misji oraz za czyszczenie Dark Zone'ów. Prawdopodobnie będą również się pojawiać jako nagrody ze zleceń. No i właśnie te książki będą służyły nam do ulepszenia właśnie jakichś schematów, modyfikacji i tak dalej, i tak dalej. Na pewno postaram się nagrać film, w którym będzie można sobie właśnie te książki farmić, także oczywiście wyczekujcie. Następna sprawa to inhalatory odporności i możliwości zainfekowania w trakcie nocy. Tak, jak dobrze wiecie, Crane jest tak naprawdę pół człowiekiem, pół bestią i generalnie tak jak w przypadku Aidena, nie będzie on potrzebować żadnych inhalatorów odporności, które były nam potrzebne właśnie w drugiej części podczas eksploracji w nocy. Mieliśmy właśnie na górze taki pasek zainfekowania, no i jeżeli on już był niski, no to wtedy musieliśmy wziąć jakiś inhalator, bądź po prostu udać się do światła U V, do jakiejś bezpiecznej strefy, żeby ten pasek napełnić. Kai Crane na szczęście nie będzie czegoś takiego potrzebować i na spokojnie możemy chodzić sobie po nocy, jak i za dnia, nie martwiąc się właśnie o ten pasek. Także wydaje mi się, że jest to nawet zmiana na plus, bo nie musimy się martwić po prostu o to, że stracimy nagle życie. Następna rzecz to zmiana niektórych akcesoriów. Myślę, że tutaj najlepszym przykładem będzie właśnie to koło zębate, którym sobie rzucaliśmy właśnie w Dying Lightie dwójeczce. Teraz ten element został włożony do broni i będziemy po prostu mogli sobie z niej strzelać. Oczywiście dojdą również nowe granaty, nowe jakieś tam właśnie akcesoria i zostaną one zastąpione właśnie poprzednimi z Dying Lighta dwójki czy też jedynki. Mamy na przykład, jeżeli chodzi jeszcze o pożywienie, czyli właśnie regenerację naszego zdrowia, będą właśnie batony, które będziemy mogli sobie po prostu jeść, jeżeli zabraknie nam zdrowia i będziemy chcieli się uleczyć. Taki baton będzie na przykład szybszą metodą do regeneracji zdrowia, no bo jak dobrze wiecie, jeżeli będziemy chcieli skorzystać sobie z bandaży, no to będziemy musieli trochę poczekać, zanim Kyle się rzeczywiście tym bandażem owinie. Prawdopodobnie będą też apteczki wojskowe, czyli po prostu szybki zastrzyk, który zregeneruje nam od razu życie, więc jest to takie odświeżenie właśnie, jeżeli chodzi o ten element. Oczywiście jakieś koktajle Mołotowa czy granaty na pewno zostaną, tak jak to było w poprzednich częściach, no i podejrzewam, że również nowe jakieś elementy akcesoriów się pojawią. Następna sprawa to podział frakcji po przejęciu bazy, czyli można powiedzieć mechanika również zaciągnięta z dwójki. Po przejęciu bazy, czyli po prostu włożenia bezpieczników i aktywacja prądu umożliwiała nam przejęcie bazy i dodatkowo mogliśmy sobie wtedy wybrać frakcję albo ocaleńców, albo stróżów prawa. No i w The Beastie tutaj nie będziemy mieć już takiego podziału, czyli po prostu jeżeli odblokujemy bazę, no to ta baza będzie aktywna i prawdopodobnie odsłoni nam jakąś część mapy oraz prawdopodobnie jakieś znaki zapytania, pod którymi będą ukrywać się jakieś znajdźki, jakieś opuszczone sklepy, jakieś konwoje i tak dalej. Następna sprawa to klucz G R E, również zaciągnięty z dwójki. Ten klucz głównie służył nam do właśnie otwierania jakichś kontenerów, jakichś właśnie baz wojskowych, jakichś sekretnych drzwi. No tutaj Kyle Crane prawdopodobnie takiego klucza G R E nie będzie posiadać, aczkolwiek kto wie, może będzie mieć jakiś inny mechanizm, który będzie umożliwiał mu chodzenie do jakichś sekretnych pomieszczeń lub po prostu odpali tryb bestii i rozwali po prostu wszystko w drobny mak. Następna sprawa to poziomy legendy oraz łowcy. Na pewno na samym początku premiery The Beasta nie będziemy mieli poziomów legendy, jak to jest w poprzednich częściach. Podejrzewam, że po kilku aktualizacjach ten poziom legendy twórcy dodadzą. Jeżeli większość z nas oczywiście wymaksuje sobie już postać, będziemy mieć wszystkie umiejętności, no to twórcy stwierdzą, że po prostu takie poziomy legendy na pewno się przydadzą, czyli po prostu jest to nic innego jak rozszerzenie poziomów oraz jakiegoś drzewka umiejętności, który zwiększy nam obrażenia. No i podejrzewam, że również łowcy też się pojawią w jakichś kolejnych aktualizacjach. To nic innego jak po prostu N P C, które dają nam różne zlecenia, no i za wykonywanie tych zleceń będziemy otrzymywać sobie żetony bądź jakieś nagrody, które będziemy mogli wymieniać sobie u nich właśnie w sklepie. Następna sprawa to crossplay. Tak, twórcy również, jeżeli chodzi o tą część Dying Lighta, nie będą wprowadzali crossplayu od samego początku, aczkolwiek podejrzewam, że pojawi się ona w przyszłości, tak jak to było właśnie z Dying Lightem jeden czy też dwa. Z tego co pamiętam, na crossplay w Dying Light dwa musieliśmy czekać około rok, albo nawet i dłużej, także nie zanosi się, żeby on rzeczywiście szybko się pojawił, ponieważ pamiętam, że twórcy mieli naprawdę ogromny problem z dodaniem tego crossplayu, chyba że zaciągną rzeczywiście już mechanikę z drugiej części i będą w stanie dodać ten crossplay wcześniej, bez jakichś większych problemów. Pożyjemy, zobaczymy, aczkolwiek fajnie, żeby dodali taki crossplay, no bo nie ukrywam, jeżeli chodzi o poprzednią część, no to na pewno bardzo często były jakieś problemy związane z co-opem, no i tutaj liczę, że te problemy zostały rzeczywiście rozwiązane, no ale tak naprawdę zobaczymy wszystko już po premierze. Następna sprawa to inhibitory, czyli również mechanika, która pojawiła się w drugiej części. Były to nic innego jak takie zastrzyki, które zwiększały nam zdrowie, wytrzymałość, czyli podstawowe paski do tego, żebyśmy mogli poruszać się szybciej, bili zarażonych jeszcze więcej, no i oczywiście, żebyśmy nie ginęli również od zwykłego jakiegoś mniejszego upadku czy zwykłego jakiegoś ciosu zarażonego. Te inhibitory zostały zastąpione surowcem G S B, które będziemy mogli pozyskiwać z chimer. No i tutaj właśnie teraz, myśląc nad tym wszystkim, wydaje mi się, że jeżeli chodzi o te chimery, to podejrzewam, że one niestety będą takimi bossami, które będziemy mogli spotkać niestety tylko raz w grze, ze względu na to, że właśnie po pokonaniu takiej chimery będziemy mogli właśnie rozszerzyć nasz pasek zdrowia oraz naszą wytrzymałość, a dodatkowo prawdopodobnie również będą odblokowywać nam umiejętności w drzewku w trybie bestii. No i wydaje mi się, że po pokonaniu takiej chimery już niestety nie będziemy mogli zawalczyć z nią drugi raz, z tego względu, że właśnie już taki surowiec pozyskamy, no chyba że twórcy stwierdzą, że po ponownym pokonaniu takiej samej chimery nie będziemy po prostu już dostawać tego surowca, tylko po prostu będziemy mogli dostać z niego jakieś podręczniki albo jakieś po prostu rzeczy do naszego ekwipunku, które nie będą zbytnio związane właśnie z rozszerzaniem naszej staminy oraz H P. Ale no wiecie, w drugiej części na przykład inhibitory były jednorazowe, no i tutaj obawiam się, że te chimery to właśnie po prostu jest takie zastąpienie tych inhibitorów i po prostu będą to moby tylko na jeden raz. Mam nadzieję, że się mylę, ale również zobaczymy, co czas pokaże. No i ostatnia sprawa, którą tak naprawdę chciałem wam tutaj przekazać, jest to oczywiście brak minimapy. W pierwszej części Dying Lighta taka minimapa była, no i nie ukrywam, że bardzo ona mocno ułatwiała rozgrywkę, natomiast w drugiej części twórcy już z niej zrezygnowali i można powiedzieć, że odbiór był dosyć pozytywny. Na początku wiadomo, było małe narzekanie, jeżeli chodzi o tą minimapę, no bo jednak ciężko było troszeczkę się odnaleźć w takim wielkim świecie, no ale gdy już się wszyscy przyzwyczaili, no to tak naprawdę można powiedzieć, że ten brak minimapy tak naprawdę nie sprawiał jakichś wielkich problemów, a dodatkowo myślę, że dodawał on nieco klimat podczas właśnie grania. No i tutaj twórcy stwierdzili, że po prostu tą mechanikę zostawią tak jak w przypadku dwójki, no i takiej minimapki oczywiście również nie będziemy mieli. Ja osobiście wam powiem, że brak minimapy osobiście mi nie przeszkadzał, bardzo szybko się do tego przyzwyczaiłem, że jej nie mamy. Można powiedzieć, że jeżeli będziemy głównie polegać na trybie przetrwania, czy po prostu będziemy sobie wchodzili raz na jakiś czas na większą mapę, to na spokojnie taka minimapa nas, nam również nie będzie potrzebna. Również twórcy dodali w końcu te dziewięć tysięcy ścieżek dźwiękowych, tak żebyśmy też sugerowali się właśnie tym, co słyszymy, a nie do końca tym, co widzimy. Dlatego myślę, że przesadnie nie będzie nas to wszystkich boleć i eksploracja będzie na tyle łatwa, że ta minimapa po prostu będzie nam zbędna. Aczkolwiek fajnie, jakby w przyszłych aktualizacjach twórcy mogliby na przykład dodać taką minimapę w opcjach, że po prostu kto chce, może ją sobie włączyć, a kto nie chce, to po prostu będzie grać na wyłączonej i myślę, że to byłoby najlepsze tak naprawdę, żeby każda strona była zadowolona. Okej, myślę, że to wszystko. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, co wy również zauważyliście, jeżeli chodzi właśnie o przedmioty i mechaniki, które jeszcze się nie pojawią w Dying Light The Beastie. Jestem osobiście bardzo ciekaw waszej opinii. No i co, premiera już tak naprawdę za kilka dni, ja osobiście bardzo nie mogę się doczekać i oczywiście zapraszam was na streamy, które teraz będą się bardzo często pojawiały. Na pewno w dzień premiery postaram się włączyć streama chociaż na kilka godzin, żebyśmy mogli zobaczyć pierwszą część fabuły. No i oczywiście w weekend pogramy sobie na pewno o wiele, o wiele dłużej, także gorąco zapraszam, a ja dziękuję wam dzisiaj za oglądanie tego filmu. Dziękuję również wszystkim wspierającym na kanale, no i oczywiście słyszymy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia.